Następnym gołąbkiem, którego chciałbym przedstawić, jest gołąbek barwy nakrapianej, taki białolot. Myślę, że to będzie samiczka. Gołąbek o numerze PL 456, 24 rok, 59,92. Gołąbek też dwa pióreczka do końca, bo te gołąbki wszystkie to są taki trzeci, czwarty lęk. Późniejszych tam nie było puszczanych żadnych. I to, co jest tutaj z tych gołębi, to są gołębie z rozpłodowej gołębi. Gołąb też bardzo ma ciekawe połączenie, ponieważ ten gołąb wywodzi się z gołębia 334, 100% Andreas Drappa. Ten 334 z 20 roku, ten gołąb naprawdę już tutaj u mnie zostawił po sobie parę fajnych gołębi na gołębniku lotowym, które super latają. I nauczyłem tego gołąbka na samiczkę 3510 od Leszka Pielesiaka. I myślę, że to też będzie fajne, ponieważ miałem 4 młode do lotu, też takie są nakrapiane białoloty, ponieważ ojciec taki jest nakrapiany białolot i wszystkie 4 zostały, także jeżeli ktoś zainteresowany, samiczka tutaj, dwa pióreczka do końca, tak ten gołąbek wygląda, poskładany mięsień tego gołąbka, zdrowiutki, poszczepione, kuracje porobione, także serdecznie zapraszam, dziękuję.